Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję perfum, która będzie bardzo sentymentalna, ponieważ cofniemy się do bardzo wczesnego mojego dzieciństwa. Więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak te perfumy ukształtowały mnie pod względem zamiłowania do perfum, to koniecznie zostańcie ze mną dalej. Dziś, moi drodzy, przeanalizujemy sobie maluteńkie perfumy 10 ml. Jest to być może wersja Paris. Jest to tak zwana ta oryginalna, pierwsza wersja perfum być może. Te perfumy nie chcę wiedzieć, ile przeszły reformulacji, ale na pewno miliard, bo ja ten zapach zapamiętałem zupełnie inaczej. Powiem Wam, że lata już nie czułem tego zapachu, bardzo, bardzo długo. Byłem właśnie mega ciekawy, jak te perfumy pachną po czasie. Cena dalej trzyma się na podobnym poziomie, ponieważ kiedyś je się kupowało za mniej więcej 5 zł. Na tamte czasy 5 zł no to na pewno było więcej warte niż dzisiaj 5 zł. Natomiast dziś te perfumy są w cenie od 6 do 8 zł, więc jak widzicie, na przestrzeni tylu lat cena nieznacznie wzrosła, więc siłą rzeczy wiadomo, że jakość składników na pewno nie jest taka sama, jak była kiedyś. I faktycznie tak jest, ponieważ tu mamy, jeśli chodzi o trwałość tego zapachu, mamy naprawdę bardzo mierną, bym nawet powiedział, ale dla samego sentymentu uważam, że fajnie mieć coś takiego w zbiorach, ponieważ gdzieś tam w jakichś tak 20-30% mniej więcej jest to ten zapach, który zapamiętałem z dzieciństwa. Ponieważ perfumy marki Być Może wersja Paris była używana bardzo często przez moją mamę. Dlatego te perfumy najmocniej zapadły mi w pamięć. Ja te perfumy pamiętam jako bardzo intensywne, bardzo esencjonalne. Sama woda tych perfum była bardziej taka bursztynowa. Było widać, że te perfumy są po prostu mocne. Mama, używając tego zapachu, właśnie używała gdzieś tam tylko, wylewała na kropelki, pocierała sobie gdzieś tam trochę szyję, trochę ręce i powiem Wam, że pachniało praktycznie w całym pomieszczeniu tymi perfumami. One naprawdę dawały radę. Tu niestety, ale raczej są to perfumy bliskoskórne w tym momencie. Raczej trwają mniej więcej godzinkę, dwie godzinki i to już jest wszystko. Bardzo szybko ulatują, bardzo szybko też się zmieniają. Czuć, że te poszczególne nuty zapachowe bardzo szybko odparowywują i zapach się zmienia. I zapach porównywalny jest do klasycznej wersji pierwszego zapachu marki Dior, czyli Miss Dior. I muszę Wam powiedzieć, że może te pierwsze być może, które używała moja mama, I dobrze zapamiętałem ten zapach, bo, że tak powiem, dalej mam go gdzieś w nosie. To muszę Wam powiedzieć z perspektywy czasu, że faktycznie jakieś podobieństwo do tych zapachów jest. W dzisiejszych czasach absolutnie nie ma to nic wspólnego z tą klasyczną wersją Miss Dior. No dobrze, moi drodzy, jak widzicie, opakowanie nie jest jakieś super zadowalające. Widać, że tanioszka z kiosku. Proste, z wieżą Eiffla. Nic specjalnego. Sama buteleczka dosyć długo już się trzyma na rynku, jeśli chodzi o jej design. Dosyć długo ona była w takim rozmiarze. Ja pamiętam te buteleczki jeszcze trochę inne. Tu z tyłu jest to wypust grudzień 2021, czyli no naszych, można powiedzieć, czasów. Buteleczka prezentuje się w ten oto sposób. O tyle jest to fajny plus, że można później wykorzystać to sobie na inne perfumy, bądź nawet te perfumy zabierać gdzieś ze sobą. Być może jest dużo różnych rodzajów miast. Mamy Londyn, mamy Tokio, mamy Rzym, mamy Nowy Jork. Każdy znajdzie coś dla siebie. Natomiast, tak jak mówię, za te właśnie 6 zł, no można się gdzieś tam skusić, jak chcemy coś takiego na szybko, żeby coś tam się odświeżyć. Chociaż wydaje mi się, że już w tych czasach warto chyba odpuścić być może, że są teraz na rynku mocniejsze zapachy, trwalsze, teoretycznie bardziej opłacalne, ponieważ tu mamy tylko 10 ml, płacimy od 6 do 8 zł. Za tak słabej jakości perfumy wydaje mi się, że chyba nie warto. Już lepiej zakupić sobie za 15 zł perfumo dezodoranty od marki Tesori d'Oriente. Jeżeli nie widzieliście, to ja zrobiłem pełną analizę zapachów Tesori d'Oriente. Chyba tam było ze 20 sztuk, także śmiało możecie zobaczyć. I tam analizuję sobie każdy z tych zapachów. Film podzielony na dwie części i już uważam, że bardziej w tamtym kierunku lepiej pójść. Zapłacić te 15-18 zł za 100 ml lepiej dłużej pachnących, można powiedzieć, zapachów, które są na wzór perfum, ale takich bardziej do odświeżania się w ciągu dnia. Coś na wzór takiego dezodorantu w formie takiej psikanej jak perfumy i możecie śmiało bardziej zainwestować moim zdaniem w tamtą wersję niż na przykład w tą. Niby są to perfumy i czuć, że to jest słabej jakości. No co tu dużo mówić. Ja sobie tutaj je trochę dam. I ten zapach jest mocno taki ziołowy, mocno aromatyczny, właśnie na wzór tej klasycznej pierwszej wody Miss Dior od marki Dior. Jeżeli wiecie, jak ona pachnie, no to nie muszę Wam tu nic więcej mówić. Jest to kompozycja aromatyczna, kompozycja świeża, kompozycja tak zwana kolońska, która nie jest słodka, natomiast właśnie te perfumy kiedyś miały tą delikatną słodycz.
Tej słodyczy w tej wersji już nie ma. Te perfumy kiedyś właśnie były takie dosyć gryzące, ale jednocześnie miały w sobie taką słodycz. Ja ją zapamiętałem w formie takich goździków. Wiecie, jaki to jest piękny, aromatyczny zapach. I ja mniej więcej tak zapamiętałem to Być Może. I takie ono było, że było czuć tą taką aldehydowość i tą taką aromatyczność, świeżość tego zapachu, tak jak właśnie w klasycznej Miss Dior, ale ja tam wyczuwałem jeszcze taką słodką nutę goździków. No i co znajdziemy w środku tego zapachu? W nucie głowy bergamotka, brzoskwinia, w nucie serca paczula oraz jaśmin i w nucie bazy mamy drzewo sandałowe oraz ambrę. Paczula, jaśmin, ambra mniej więcej są wyczuwalne, ale czuć, że są to olejki nie najwyższych lotów, także nie ma co tutaj się doszukiwać jakiejś głębi. Jest to jak najbardziej przyjemny zapach. Bardzo go lubię, bo kojarzy mi się z moim dzieciństwem, natomiast no nie tak zapamiętałem go i nie jest to już to, co było kiedyś. Teraz właśnie cofniemy się trochę do czasów mojego dzieciństwa. Zawsze te perfumy wprawiały mnie w taki błogi stan, ponieważ one były właśnie przyjemne, ciepłe, otulające, aromatyczne i zawsze gdzieś tam były w naszym domu wyczuwalne i w jakimś stopniu gdzieś to zainteresowanie do tych zapachów już od dzieciństwa mi się zaczynało, ponieważ zawsze wąchałem wszystkie perfumy, w ogóle zawsze wszystko wąchałem, lubiłem wąchać różne zapachy, poznawać świat i tak dalej, więc zawsze wąchałem wszystkie perfumy, które mama posiadała i zawsze fajnie było sobie tak powąchać, popatrzeć, powczuwać się w te zapachy i już wtedy gdzieś tam czułem, że jakby zapach odgrywał w moim życiu bardzo ważną rolę, ponieważ w naszym domu zawsze pachniało czymś. Kiedyś nie było aż takiego dostępu do odświeżaczy powietrza, więc mama po prostu psikała dom dezodorantami, żeby po prostu ładnie pachniało. Zawsze w domu pachniało ładnie perfumami. Gdy pojawiły się kadzidełka, zaczęło pachnieć kadzidełkami w domu. I tak do tej pory właśnie w domu moim rodzinnym pachnie zawsze kadzidełkami i perfumami. Co tu dużo mówić. Od małego mój świat perfum cały czas rozkwitał, cały czas chciałem poznawać to nowe zapachy i tak zostało mi do tej pory, że uwielbiam ładnie pachnieć, uwielbiam ładne zapachy, uwielbiam wszystko po prostu, co ładnie pachnie. Więc to jest taki mój konik w tym momencie i te właśnie perfumy mniej więcej przyczyniły się do tego, jak wykształcił się mój nos i jak wykształciła się moja wrażliwość na zapachy. Ale zejdźmy na ziemię i podsumowując zapach marki Być Może Paris, muszę stwierdzić, że odbiega totalnie praktycznie od tego, co było kiedyś. Czuć, tak jak Wam mówiłem, bardzo mały procent tego, co było kiedyś.
Nie jest to już ten sam zapach, co był kiedyś. I raczej już go nie zakupię, ponieważ nawet z sentymentu nie mogę go sobie zatrzymać, ani napawać się jego aromatem, przypominać sobie dzieciństwo, ponieważ no, ten zapach pachnie już zupełnie inaczej. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, czy Wy również znacie te perfumy, być może wersję Paris, chyba że inną wersję miasta kojarzycie ze swojego dzieciństwa, czy ze swojej młodości. Napiszcie Wasze doświadczenia na temat zapachów być może, czy Wy również macie to odczucie, że to już nie są perfumy takie, które warto kupić, na które szkoda hajsu, ponieważ w tych podobnych cenach możemy znaleźć coś lepszego, coś fajniejszego. Firmy idą do przodu, cały czas się rozwijają, a ja mam wrażenie, że polska marka trochę jakby tak osiadła na laurach i po prostu bazuje tylko na tych stałych klientkach, które kiedyś, kiedyś używały ich zapachy. Zamiast jakość poprawiać, nie, że jakość spada. Zarówno pań Walewskich, jak i właśnie tego być może. A gdyby udało się te być może zachować w takiej fajnej, pierwotnej wersji, jakie były te inne zapachy, to wydaje mi się, że cieszyłyby się dużo większą popularnością. Warto było kupić, żeby przypomnieć sobie dzieciństwo, ale tak jak mówię, mały procent podobieństwa jest do tego, co było kiedyś, więc zakupić na pewno ponownie tego nie zrobię. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się film podobał. Oczywiście, jeśli tak, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!